Nigdy nie jest ten dobry czas na postawienie na siebie, prawda?
Tak, oj tak.
No bo małe dzieci, albo małżeństwo, albo rozwód, albo męża trzeba wspierać, bo jest mu teraz gorzej, albo kredyt, albo rodzice się starzeją.
Oj, to dzieci. Albo kredyt.
I do końca przechodzimy na emeryturę i nie spróbowałyśmy niczego.
Tak, i zawsze mamy tyle wymówek, które... No właśnie o to chodzi. No tak, no i też nie słuchamy swojej intuicji. To jest to, bo my kobiety mamy tą intuicję, ale często się jej boimy słuchać.
Mhm.
Można się też nauczyć słuchać tej intuicji, jak ktoś nie ma, to też nad tym pracuję.
Mhm.
Natomiast jeśli posłuchamy tej swojej intuicji, pójdziemy za głosem serca, tak jak ja wtedy zrobiłam, postawiłam wszystko na jedną kartę, trudno, tak, ale no jednak ta moja niewygoda była zbyt silna, żebym ja dalej siedziała w tym, co jest i zostawiłam dobrą, płatną pracę.
Mhm.
No, naprawdę.
Mhm.
I poszłam do firmy, która wówczas no, nie była stabilna, no ale to mnie zmotywowało. I znowu tutaj mój talent, uczenie się, tak? Więc ja musiałam się nauczyć, jak prowadzić firmę, zarządzania, marketing, sprzedaż, rekrutację, zarządzanie ludźmi, relacje, tak?
Mhm.
To wszystko doprowadziło do tego, że właśnie firma bardzo dobrze teraz prosperuje, jest praktycznie stabilna.
Mhm.
Mogę oddelegować do wspaniałych pracowników te zadania, którym ufam i wiem, że też świetnie się tym zajmą. Oczywiście ja tam jestem, wspieram i też rozwijam dalej tą firmę, ale mogę iść dalej i to, co teraz mi w duszy gra tak najbardziej, czyli pomagać ludziom.
Mhm. Mhm.